Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, mały odcinek specjalny, tym razem hmm, Baron Pająków. Coś, co powinniśmy w tyle osób zabić bez problemu, ale jednak to nie było takie proste. Pustynia dosyć nieprzyjaznym tutaj się okazała e, sojusznikiem do bicia bossów, mobów, metinów, czegokolwiek, bo po prostu się nie dało tego wszystkiego ogarnąć. Było tego za mało, a za dużo graczy, tak można by to powiedzieć. Tak jak widzicie, tutaj też jest mały błąd, bo ten pająk po prostu, no tak jak mamy w tej komnacie, da się go bez problemu zbloczyć, a tutaj nie dosyć, że ciebie odpycha, to jeszcze ciebie odpychają. No i jeszcze są ezoty, które latają, tutaj przynajmniej jest jeden. No i co z nim zrobić? Nic nie można zrobić, po prostu trzeba czekać, aż może ktoś ogarnięty wejdzie, jeszcze ktoś królową zlurował. A tak dla, wiecie, dla picu. Tych królowych było chyba trochę za, za dużo. Chociaż nie, nie było za dużo, były za gęsto w środku, a po bokach w ogóle. Ja wiem oczywiście, że to się tak samo, wiecie, z siebie rzuca, ale co do samego barona, tym, tymi ludźmi, co tutaj jest, dałoby radę bez problemu zbić. Tylko no ten jeden mankament, że wszyscy są z innego królestwa i po prostu każdy każdego odpycha. No to no jakie mamy szanse? No tutaj ktoś bije królową i tu ładnie zbloczyli z innego królestwa, a tutaj wszyscy chcą ją, go zabić i może wydropić szkatę, bo on chyba szkata leci, czy co? Czy taki drop, wiecie, losowy. No, sam nie pamiętam, jak to było. No i tutaj trochę, e, no, event miał być tutaj do sześćdziesiątego pierwszego poziomu, a na filmiku widzimy jednak e, levele, no, o niebo wyższe od sześćdziesiątego pierwszego. No i co zrobić? Nic nie zrobić. <laughs> Można powiedzieć, że G M dałby tylko ostrzeżenie i tyle. I to jeszcze takie, wiecie, nic nieznaczące. No tutaj widzicie, no mental, no nawet jak zbloczył, no nie zbloczył, bo cały czas lata ten baron. Sam nie wiem, czy on wreszcie został ubity, czy ktoś miał na tyle mm, serca, czasu, żeby go lać. Ja bym nie miał po prostu, bo to jest bez sensu, jeśli jedna osoba lata z baronem i go po prostu sobie lura gdzie chce, bo ma większy level, go pewnie otruła, czy co. No i tak jest trochę, wiecie, nie halo.
A jest dosyć fajnym bossem, którego można zabić i mieć jakiś tam drop, ale tutaj widzicie, jest za dużo, za duża różnorodność królestw, to tak mogę powiedzieć. Jakby wszyscy bili z jednego, dałoby radę go, wiecie, pod ściankę. Wszyscy naraz i by był zbity i ubity. A tutaj na koniec miałem jakiś problem sytuacyjny, w którym nie wiedziałem za bardzo, co mnie zabiło. A teraz przy okazji sobie nagrywania mogę zobaczyć, czy to byli gracze, czy to był właśnie mob, który mnie zakopał. Nie no, gracze no to biją, no to, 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 to widzicie, prawie nic, tak? Jeszcze teraz ktoś padnie pewnie, bo oczywiście... O, czy ja wiem, czy byśmy ubili go, jak on tak prawie nie traci H P? Ja myślę, że tutaj jest potrzebne chyba, z, nie wiem, ubijaliście Barona tak solo na sześćdziesiątym, pięćdziesiątym, czy jakimś mniejszym? Bo tu widzicie, wszyscy chyba naokół padli. Naokoło. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia, do następnych filmików. Trzymajcie się ciepło, pa pa.